Wrzesień 2023. Hamburg, miasto Matki Bożej, miasto wygnania i śmierci świętego papieża Benedykta V. Benedykt V zmarł w Hamburgu 4 lipca 1965 roku. B16 to jest jeden z ich papieży. Został wybrany 19 kwietnia 2005 roku. Byłam bardzo szczęśliwa. Niestety nie wiedzieliśmy, że już postanowili w Lublinie, że będą mieli swoich papieży. Proces trwał 527 lat. W tym całym procesie bardzo ważna jest historia Dachau. Dachau, gdzie na wygnaniu było tysiące Polaków. Dachau, historia obozu, który powstał dla likwidacji kapłanów wszystkich narodowości. To tak samo jak 28 kwietnia 2019 roku w Karmelu Krwi Chrystusa w Dachau, założonym przez więźnia Dachau, biskupa Neuhäuslera, była profanacja Eucharystii. Tego samego dnia była profanacja Eucharystii w kościele błogosławionego Detkensa z Dachau, na Bielanach w Warszawie, tam gdzie znajduje się serce Króla Polski, Michała Korybuta Wiśniowieckiego. Należy to do Uniwersytetu Kardynała Wyszyńskiego, człowieka, który był kuzynem słynnego Andrzeja Wyszyńskiego, prokuratora, którego prawo jest do dzisiaj. Tak było w Dachau. Książka Prawda biskupa Neuhäuslera, który został zwolniony z Dachau razem z 141 prominentami 24 kwietnia 1945 roku. Tego dnia w Paryżu, koło Paryża, we Francji, w obozie koncentracyjnym powstało seminarium duchowne. I tego dnia w Warszawie, w klasztorze Sakramentek, zostały odkryte ich groby. Sakramentki oddały się w ofierze za Polskę Chrystusową. Nie białą, nie czerwoną, tylko Chrystusową.
Siostra Katarzyna od Wszystkich Świętych w klasztorze Sakramentek śluby wieczyste miała 10 listopada 1943 roku. Dzień, kiedy w Hamburgu zgilotynowano trzech kapłanów i pastora. Słynny mord na kapłanach w dniu, kiedy siostra Katarzyna od Wszystkich Świętych miała śluby wieczyste i kiedy wyszły gazety opisujące bombardowanie Rzymu. Papież w Hamburgu. Był Franciszek w Hamburgu 12 października 1986 roku. Bardzo często był również B16. Tańczył tutaj razem z biskupem Jaszkę należącym do masonerii, który zmarł w tym roku 11 lipca 2023 roku. W rocznicę osadzenia w Dachau biskupa Neuhäuslera, w rocznicę, kiedy bombardowano Aachen, w rocznicę, kiedy bombardowano 11 lipca w 1941 roku, bombardowano Münster. Tego dnia w Hamburgu zamordowano biskupa Betlomskiego z Płocka. Tutaj jest Lubiszewo Matki Boskiej, Sanktuarium Matki Boskiej Pocieszenia. Ksiądz Misiak, u którego byłam 24 października w 1915 roku, w dniu ingresu biskupa Zielińskiego w Bazylice Trójcy Świętej w Oliwie. W Oliwie, gdzie przekazano Pomorze Gdańskie 10 grudnia 1295 roku, w dniu, kiedy abdykował święty papież Celestyn V i kiedy domek nazaretański znalazł się w Loreto. W Oliwie również w 1936 roku zaczęły powstawać plany likwidacji inteligencji polskiej. Był tam Bierut, Wyszyński Andrzej i dziadek Tusków. Wszyscy organizowali listy do likwidacji. Maggiore, nuncjusz papieski, który urodził się w dniu, kiedy był cud eucharystyczny w Niemczech. Tutaj jaka była reklama Adolfa. To jest Adolf, człowiek i przewodnik niemieckiego narodu. Reklama powstała 24 grudnia 1932 roku, w dniu, kiedy w Norymberdze zmarł Rothschild, Bruno Rothschild, chrześniak Teresy Neumann z Königsreuth.
Zmarł na dworcu w Norymberdze. Był jej chrześniakiem w kościele Świętego Wawrzyńca 10 sierpnia 1928 roku. Tu mamy zorganizowana, jak organizowano reklamę Adolfa. Zbiorę. <laughs>